Z tego tworzywa może powstać tak naprawdę wszystko. Doniczki, podstawki, kubły na śmieci, znaki drogowe.
Idąc do jubilera i kupując pierścionek albo obrączkę, może się okazać, że to czy kiedyś była część komputera.
Może być się okazać, że to jest część komputera, może się okazać, że to albo serwera, albo naszego czajnika w kuchni, bo tam też są płytki, nie? Ta rzeczywiście zmielona wartość tego Big Baga może być dobrej, średniej klasy samochodu.
Komputery, czajniki, tostery, wszystko? Żelazka?
Wszystko.
Wiecie, co łączy te rzeczy? Wyglądają jak dobrze Wam znane urządzenia. Wprawdzie są już zużyte, ale drzemie w nich ukryta moc, o której nie wszyscy wiedzą, a sprawia ona, że powinny one być właściwie zagospodarowane, dzięki czemu mają szansę na drugie życie. Co mam na myśli? Są one źródłem elektrosurowców, a jest to cenny produkt, coraz częściej wykorzystywany w przemyśle. To jest właśnie recykling. Z tym pojęciem związana jest specjalna strategia, ale też nowoczesna technologia i właśnie o tym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Wiecie, gdzie jesteśmy? To nie jest fabryka kabli ani tosterów. To jest zakład przetwarzania elektrośmieci. To tutaj trafiają Wasze zużyte lodówki, pralki i telewizory, aby zostać poddane zaawansowanemu technologicznie recyklingowi. Jest on przeprowadzany w tym nowoczesnym zakładzie. Później zajrzymy do środka, by zobaczyć z bliska ten cały proces, ale póki co rzućmy trochę światła na obieg urządzeń elektrycznych, elektronicznych i artykułów gospodarstwa domowego we współczesnej gospodarce. Gdzie te wszystkie urządzenia powstają, to zapewne wiecie. Potem ze sklepów trafiają w nasze ręce, wykorzystujemy je, niektóre nawet codziennie albo nawet wielokrotnie dziennie, ale po jakimś czasie one się zużywają i wtedy chcemy się ich pozbyć, ale naprawdę trzeba to zrobić w odpowiedni sposób. Zresztą informuję o tym odpowiednie oznaczenie na tych produktach. I teraz tak, nie wolno ich rozmontowywać samemu, nie wolno ich wyrzucać byle gdzie. Nie mogą trafić do śmietnika, ani nawet takiej altanki śmieciowej, które czasami są na osiedlach. One powinny trafić w odpowiednie miejsce. Czy są takie elementy naszych sprzętów domowych, których żadną miarą nie da się przerobić na coś jeszcze i po prostu je trzeba wyrzucić albo po prostu spalić w odpowiednich kotłach?
Wszystkie urządzenia są tak zbudowane i z materiałów, i z tworzyw różnego rodzaju, że to jest tak naprawdę 100% można tego wykorzystać.
Elektrośmieci jest coraz więcej i więcej na skutek szybkiego rozwoju cywilizacyjnego i technologicznego. Według raportu Global E-Waste Monitor w 2022 roku na świecie wytworzono 62 miliony ton elektrośmieci, co odpowiada masie ponad 360 wielkich statków wycieczkowych. No to jest gigantyczna ilość. Do 2030 roku ma to być 82 miliony ton, czyli wzrost o 30%. To są niepokojące liczby, więc my jako konsumenci musimy się zmierzyć z tym problemem, a nie jest to zbyt trudne czy czasochłonne. W Polsce corocznie wytwarza się blisko pół miliona ton elektrośmieci, czyli na jednego mieszkańca naszego kraju przypada około 12 kg. To nieznacznie tylko przekracza średnią unijną. Wedle szacunków drugie tyle niestety zalega w naszych domach, zamiast trafić do recyklingu. Naprawdę ważne jest, żeby nasze elektrośmieci trafiały w odpowiednie miejsce, czyli do specjalnych punktów zbierania. Jest ich coraz więcej w całej Polsce. Jak to wygląda w praktyce? Odbiór elektrośmieci czasem organizuje lokalny samorząd. Są to na przykład popularne PSZOK-i, czyli punkty selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Czasem oddajemy je po prostu w wyznaczone dni firmie odpadowej, a jak nie mamy takich opcji, trzeba je zawieźć do lokalnego punktu zbierania elektrośmieci albo po prostu zamówić ich odbiór bezpośrednio z domu. Odpowiednie informacje można znaleźć bez trudu w internecie, na przykład na stronie ElektroEko. Odpowiedni link znajdziecie w opisie do tego filmu. Inna opcja to są specjalne pojemniki na elektrośmieci w charakterystycznym zielonym kolorze, dostępne w wielu miejscach w Polsce. Można do nich wrzucać niewielkie urządzenia, na przykład żelazka, miksery czy laptopy, a przez mniejsze otwory także zużyte baterie. Ich dokładną lokalizację można sprawdzić na stronie internetowej elektrośmieci pisane razem.pl. A teraz sprawdźmy, co dzieje się z elektrośmieciami, które przed chwilką trafiły tutaj. Co jeszcze można zrobić po przerobieniu innych urządzeń?
Znaczy, jeżeli chodzi o komputery, chociażby serwery, wiadomo, w tych sprzętach dekodery, routery, znajdują się tam płytki. Wiadomo, że naszą specjalizacją są płytki drukowane PCB, czyli te płyty główne, karty sieciowe, różnego rodzaju w urządzeniach, które się znajdują, czy telewizorach, monitorach. Na tych płytkach, wiadomo, znajdują się metale szlachetne. Złoto, srebro, pallad. My je w procesie mielenia przygotowujemy do dalszego wsadu do huty, gdzie już poza granicami naszego kraju są wytapiane metale szlachetne. I później używane z powrotem bądź do płyt, bądź do różnego rodzaju procesów <laughs> po prostu.
Czyli idąc do jubilera i kupując pierścionek albo obrączkę, może się okazać, że to kiedyś była część komputera.
Może być się okazać, że to jest część komputera, może się okazać, że to albo serwera, albo naszego czajnika w kuchni, bo tam też są płytki, nie?
Po rozładunku następuje segregowanie na poszczególne rodzaje, rozbieranie na części. Większe urządzenia są demontowane, ale nic nie dzieje się tutaj chaotycznie. Pełna kontrola. Potem dokonuje się demontażu i usuwania niebezpiecznych substancji, które są odpowiednio neutralizowane. Ten etap jest kluczowy dla ochrony środowiska, ale też dla zdrowia ludzi. W finale pozostałe części są mechanicznie rozdrabniane i separowane, tak aby oddzielić metale, tworzywa sztuczne i szkło. Robi się to za pomocą metod magnetycznej, elektrostatycznej lub flotacji, czyli procesu separacji cząstek stałych od cieczy, wykorzystującego różnice w ich zwilżalności. Co konkretnie może powstać z tworzywa sztucznego, które powstaje z tak zmielonej czy ze zmielonej takiej starej lodówki?
Tak naprawdę z tego tworzywa to jest bardzo dobre tworzywo jakościowe, no bo ono jest dopuszczone spożywcze, to jest polistyren. Z tego tworzywa może powstać tak naprawdę wszystko. My przekazujemy do firm, które tworzą z tego doniczki, podstawki, kubły na śmieci, znaki drogowe, kubły duże śmietnikowe, także tu jest wiele zastosowań. To jest bardzo czysty plastik, można powiedzieć, jeżeli chodzi o jego skład chemiczny, gdzie można domieszać różne struktury i z tego może powstać naprawdę dużo, bardzo wiele rzeczy.
No, taka lodówka to oprócz metali i oprócz tworzywa sztucznego ma jeszcze w środku taką piankę izolacyjną.
Tak.
Ona jest w frakcji tworzyw sztucznych, czy to jest zupełnie osobne?
Tak, jest traktowane to jako tworzywa sztuczne. Jest to pianka, która jest gazowana w procesie produkcji lodówki, żeby stanowiła lepszą tą termoizolację, żeby nam te zimno nie uciekało z lodówki.
Mhm.
My w procesie technologicznym ją odgazowujemy i tutaj jest albo brykietowana, w zależności od maszyny jest brykietowana bądź peletowana. No i to jest gotowy produkt, surowiec, można powiedzieć, do cementowni chociażby, gdzie jest spalana w piecach. Stanowi bardzo dużą kaloryczność, 26 kJ, gdzie podnosi temperaturę spalania, gdzie można spalać naprawdę wiele innych materiałów w hutach bądź właśnie w cementowniach, gdzie właśnie na przykład chociażby można mieszać z paliwami alternatywnymi wysokiej wilgotności.
Tymi taśmociągami dwoma wjeżdżają lodówki do młyna. W młynie są mielone i rozdzielane na trzy główne frakcje. Tworzywa sztuczne, metale nieżelazne, no i ta pianka izolacyjna. Zmielenie i rozdzielenie na dosłownie pyłek jednej takiej lodówki zajmuje 28 sekund.
No i tak ta lodówka skończyła. Kawałki aluminium czy innych metali nieżelaznych. To jest bardzo ciekawe, to urządzenie jest dość skomplikowane, a myślę, że o powodzeniu tego całego procesu decydują tak naprawdę szczegóły. Jeden z tych ciekawych szczegółów jest ten, że przed wjazdem takiej lodówki trzeba ściągnąć uszczelki. Także dlatego, że we wnętrzu tej uszczelki są małe magnesy, dzięki którym ta lodówka czy drzwi lodówki lepiej się zamykają. Ale magnesy zmielone w takim młynie na pyłek mogłyby eksplodować. Są materiałem, który no, może się zapalić, może eksplodować. Dlatego przed wjazdem każdej lodówki pracownicy ręcznie muszą ściągnąć każdą uszczelkę z drzwiczek i lodówkowych, i zamrażarkowych. Ile tygodniowo albo dziennie przyjeżdża tutaj lodówek do zmielenia, do przetworzenia?
Jeżeli chodzi o lodówki, to mniej więcej około 2000 tygodniowo.
Okej, drugie tyle pralek?
Pralek troszeczkę mniej ze względu na wagę, ale mniej więcej zbliżona wartość.
No jeszcze komputery i serwery. Jakby zrobić listę, to w zasadzie cały sprzęt domowy, cały sprzęt AGD?
Wszystko to, co mamy w domu, każdy sprzęt elektroniczny, od kalkulatora księgowej po sprzęt, który używamy na co dzień w kuchni.
Gdyby zrobić taką listę, a później tak ją uszeregować od tych przedmiotów, które najtrudniej się przerabia, do tych, które najłatwiej, to te lodówki, na których tle stoimy, by były na dole listy, u góry listy?
No wiadomo, że na górze, no bo najtrudniej je się przerabia, jeżeli chodzi o samą technologię przerobu. Komputer, wiadomo, można w prosty sposób zdemontować, wybebeszyć go, można podzielić na frakcje i później je rozsortować, podzielić i dalej poddać recyklingowi.
Każda frakcja jest przerabiana do tych totalnie podstawowych elementów tutaj, czy one się później rozjeżdżają?
Częściowo są to elementy tutaj, do takiego, można powiedzieć, gotowego wsadu do huty czy do różnych instalacji przetwarzających, już robiących nowe produkty, a niektóre wymagają dalszego procesu.
Rocznie trafia tu ponad 80 tysięcy ton elektrośmieci, które zostają poddane zaawansowanemu technologicznie recyklingowi. Są to metale szlachetne, złoto, srebro, pallad, metale nieżelazne, takie jak miedź, aluminium, ale też tworzywa sztuczne i szkło. Ich największym źródłem są miasta, szczególnie duże metropolie, więc przy okazji powstało nowe zjawisko. Chodzi o urban mining, czyli odzyskiwanie cennych surowców z wspomnianych wcześniej produktów codziennego użytku, ale też z pojazdów, z instalacji, budynków i różnych innych cywilizacyjnych i postprzemysłowych infrastruktur.
Szkło. Całkiem sporo jest szkła w lodówkach, ale też na przykład w pralkach. Ten, powiedzmy, ten przód pralki często to jest taka szklana, nie wiem, misa, kopuła.
Miska, tak.
Szkło, niezależnie od tego, skąd pochodzi, jest wysyłane do huty szkła?
Tak. Mamy odbiorcę, robimy tak zwaną stłuczkę szklaną, wybijamy szyby, tłuczemy je w drobny mak i w kontenerach trafiają do huty szkła. Jest to u nas jest to czyste szkło, czyli białe, no i czyli najczystsze, można powiedzieć, z tego powstają nowe produkty. Od słoików po, nie wiem, po szyby szklane w naszych oknach.
Tak zwane surowce wtórne są wszędzie, dokąd dotarł człowiek, a szczególnie tam, gdzie się osiedlił. Górnictwo miejskie to już nie jest ciekawostka czy chwilowy trend. Obecnie to interdyscyplinarny obszar badawczy obejmujący różne metody pozyskiwania cennych substancji z odpadów antropogenicznych, czyli pochodzących od człowieka. Jest ono badane i rozwijane m.in. na wyższych uczelniach technicznych, również w Polsce. Czy ja dobrze usłyszałem, że ty powiedziałeś, że tona takich zmielonych płytek jest warta około 200 tysięcy złotych?
Może być warto nawet więcej, to wszystko w zależności, z czego ta płytka pochodzi. Jeżeli chodzi o płytki niskiego sortu, czyli z jakichś starych telewizorów bądź ze starych urządzeń, tej, można powiedzieć, metali szlachetnych, gdzie nie jest potrzebna taka przewodność, to tych metali szlachetnych jest mniej. Jeżeli chodzi, wiadomo, o komputery, serwery wysokiej jakości produkty, na tych płytach znajdują się mikroprocesory, pallady, różnego rodzaju właśnie styki, i grzebienie, gdzie są one pozłacane bądź srebrzone, więc ta rzeczywiście zmielona wartość tego Big Baga może być dobrej, średniej klasy samochodu.
Nie zawali się? Jednak nie. Chcę Wam teraz powiedzieć, jak elektrośmieci zamieniają się w cenne surowce. Ich prawie że pierwotną formę widzicie za moimi plecami. Tutaj zostają poddane działaniu fizyki i chemii. Tak w bardzo dużym uproszczeniu. Na świecie używa się wielu procesów technologicznych do odzyskiwania surowców z elektrośmieci. Najpierw może na pierwszy rzut opiszę w skrócie te używane do metali. Pierwszy to jest hydrometalurgia, która polega na chemicznym rozpuszczaniu metali szlachetnych z odpadów elektronicznych, jak chociażby z takiej płytki. Kluczowe etapy tego procesu obejmują ługowanie, czyli rozpuszczanie metali w odpowiednich roztworach chemicznych oraz separację i oczyszczanie za pomocą ekstrakcji rozpuszczalnikowej, wymiany jonowej lub wytrącania metali z roztworu. Hydrometalurgia jest ceniona głównie dlatego, czy głównie przez to, że ma niższe zużycie energii i możliwość selektywnego odzysku metali złożonych, a to pozwala ich więcej po prostu z takiej płytki wydobyć.
Alternatywą dla niej jest pirometalurgia, która wykorzystuje wysokie temperatury do odzyskiwania metali. W skrócie wygląda to tak. Rozdrobnione odpady elektroniczne są topione w piecach hutniczych, co pozwala na oddzielenie metali od reszty materiału. Potem następuje rafinacja, czyli oczyszczenie metali z zanieczyszczeń przez elektrolizę albo destylację próżniową. Pirometalurgia jest bardzo efektywna przy przetwarzaniu bardzo dużych ilości odpadów, jednak wymaga znacznych nakładów energetycznych i odpowiednich systemów kontroli emisji, a to wszystko sprawia, że jest mniej popularna. Jest jeszcze elektrometalurgia, która wykorzystuje prąd elektryczny do odzysku metali z roztworów za pomocą elektrolizy. W przypadku tworzyw sztucznych stosuje się tak zwany recykling mechaniczny, który polega na fizycznym przetwarzaniu surowca bez zmiany jego struktury chemicznej. I to jest najczęściej stosowana w Europie metoda, szczególnie dla popularnych tworzyw takich jak PET, HDPE czy PP. W trudniejszych przypadkach stosuje się recykling chemiczny, który został opracowany dla tworzyw, które są zbyt zanieczyszczone lub mają bardzo taką złożoną strukturę i to uniemożliwia im taki recykling mechaniczny. Proces tego chemicznego recyklingu polega na rozkładzie polimerów na ich podstawowe składniki chemiczne, a te mogą być ponownie wykorzystane do produkcji nowych tworzyw. Recykling odgrywa, no, powiedziałbym, że kluczową rolę w zapewnieniu zrównoważonego rozwoju naszej cywilizacji. No, składa się na to ochrona zasobów naturalnych, redukcja emisji gazów cieplarnianych, ale też ograniczenie zanieczyszczenia środowiska. Pojawiają się oszczędności dla gospodarki, która coraz bardziej jest w stanie działać w obiegu zamkniętym. A to oznacza, że produkt czy produkty i surowce są utrzymywane w użyciu jak najdłużej, a to zwiększa efektywność zasobów i stymuluje dalsze innowacje. I skąd te sprzęty tutaj trafiają?
Z całej Polski. My robimy zbiórki i obsługujemy klientów w całej Polsce. Za granicy póki co nie. Jest tyle tego sprzętu w Polsce, że no, nie byliśmy w stanie jako jedyny zakład takiej ilości przerobić.
Okej. I teraz tak, znowu robiąc sobie taką listę. Mówię o tych listach, bo to wtedy sobie łatwiej wyobrazić. Czy to jest tak, że jak ty mówisz, no, że przerabiamy, ale czy wy to doprowadzacie do takich totalnie podstawowych elementów jak konkretne surowce, czy raczej do grup elementów, takie jak, nie wiem, na przykład tworzywa sztuczne?
Jesteśmy w stanie doprowadzić, to wszystko zależy od procesu, którym to robimy. Jeżeli to jest demontaż ręczny i demontujemy komputer, wiadomo, że pozbawiamy go elementów, dzielimy na kategorie tam płytki, zasilaczy, które są dalej przetwarzane. Kable tak samo, przewody z komputerów bądź z różnych urządzeń idą do dalszego procesu, gdzie są skurowane, jest wyciągana z nich miedź bądź aluminium, w zależności od rodzaju przewodu. Jeżeli chodzi o na przykład lodówkę, no to ona podlega procesowi mechanicznego zniszczenia. Jest tam separacja metali żelaznych, nieżelaznych, plastiku i to jakby jest już gotowy wsad do huty, gdzie z tego powstanie nowy produkt.
Recykling ma bezdyskusyjny sens, ponieważ większość produktów, które macie w domu, szczególnie tych na prąd, można wykorzystać ponownie. Wiecie, że z 35 butelek PET można wyprodukować jedną bluzę polarową? Zdajcie sobie sprawę z tego, że szkło na przykład można przetapiać nieskończoną ilość razy bez utraty jego jakości. Z metalami jest podobnie. Intensywne odzyskiwanie metali sprawi, że powstanie mniej kopalń zazwyczaj dewastujących środowisko naturalne. Mam nadzieję, że ten film wpłynie na Was motywująco i będziecie o recyklingu elektrośmieci myśleć częściej niż do tej pory. A na koniec proponuję popularną grę myślową pod tytułem Jak będzie wyglądał świat za 100 lat albo za 1000, jak kto woli. Ja w ramach odpowiedzi podzielę się osobistym marzeniem. Chciałbym, żeby świat naszych dzieci i wnuków, i prawnuków oraz kolejnych pokoleń był czysty, żebyśmy nadal dużo mieli, ale bez marnotrawienia aż tylu dóbr i zasobów. To całkiem realne marzenie, przecież wiemy, jak to zrobić. Wystarczy chcieć.